Dzień dobry, witam na briefingu prasowym dotyczącym działań policyjnych w Podlaskiej Policji w okresie Wszystkich Świętych. Wspólnie ze mną jest zastępca naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, pan podinspektor Dariusz Matynka. Pan naczelnik za chwilę powie szerzej o działaniach pionu ruchu drogowego w tym okresie, natomiast korzystając z sytuacji chcę powiedzieć, że działania te rozpoczęły się już dzisiaj od wczesnych godzin rannych i będą trwały kilka najbliższych dni, aż do środy 2 listopada. No i o tych działaniach Podlaskiej Policji, o tym okresie wzmożonej pracy służby policjantów pionu ruchu drogowego powie szerzej pan podinspektor.
Witam. Od 28 do 2 listopada prowadzone będą działania Wszystkich Świętych. W tych dniach zwiększona liczba policjantów ruchu drogowego wyjedzie na podlaskie drogi, aby pilnować bezpieczeństwa, aby dbać o bezpieczeństwo wszystkich tych, którzy będą poruszali się po tych drogach. Szczególnie na głównych ciągach komunikacyjnych, w rejonach cmentarzy policjanci będą dbali o bezpieczeństwo, będą zwracali uwagę na popełniane wykroczenia, szczególnie przekroczenie dozwolonej prędkości jazdy, nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, a także zachowania wobec pieszych. Tutaj też apel do wszystkich kierujących i wszystkich użytkowników dróg, którzy będą w tym czasie przemieszczali się, o rozwagę, o zachowanie, o rozwagę w rejonach cmentarzy, o to, abyśmy na drodze zwracali uwagę na to, co się dzieje, żebyśmy stosowali zasadę ograniczonego zaufania do wszystkich kierujących, a także i do pieszych, abyśmy zwracali uwagę na to, jak jest ustawiona organizacja ruchu, żebyśmy zwracali uwagę na to, jakie policjanci dają sygnały na drodze, żebyśmy stosowali do tych sygnałów. Wówczas na pewno pozwoli to nam uniknąć przykrych sytuacji i bezpiecznie dotrzeć do celu.
Policjanci w tym czasie rozdają również odblaski?
Tak, należy pamiętać o tym, że oczywiście już coraz wcześniej zapada zmierzch, więc należy w miejscu widocznym mieć element odblaskowy. Natomiast ja tutaj jeszcze, korzystając z okazji, chcę nawiązać do ochrony mienia, bo wszyscy mówią o bezpieczeństwie na drogach, o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, natomiast bardzo istotną kwestią są też, jest wszystko to, co zostawiamy w samochodzie bądź w mieszkaniu, więc apelujemy do Państwa o tą ostrożność, chociażby robiąc zakupy w sklepie czy na stoiskach przycmentarnych, warto płacić kartą, a nie gotówką, a jeżeli już płacimy gotówką, to proszę nie afiszować się, ile tej gotówki mamy w portfelu, proszę nie zostawiać torebek, saszetek na mogile czy też na ławce. I proszę też pamiętać, że parkując samochód przy cmentarzach, nie warto jest zostawiać rzeczy cennych na widoku, warto je wtedy schować, sprawdzić, czy samochód na pewno wszystkie drzwi i szyby są zamknięte, bo to oczywiście kusi złodziei. Tak. Tutaj oczywiście widzimy policjantów pionu ruchu drogowego wspólnie z uczniami klas mundurowych, którzy właśnie prowadzą tak zwaną profilaktykę bezpieczeństwa szeroko rozumianego, a mianowicie ostrzegają, udzielają porad, no i przede wszystkim właśnie rozdają elementy odblaskowe, o których właśnie wcześniej wspominałam. Taka mała rzecz, a naprawdę jest niezwykle istotna. Zapewne też mówią o tym, że jeżeli udajemy się na cmentarz właśnie tak jak tutaj widać z osobami starszymi, czy chociażby z dziećmi, warto pamiętać, że w tłoku osoby te mogą się zgubić, a o panikę też jest łatwo. W związku z tym apelujemy, żeby miały na przykład opaski z numerem telefonu na nadgarstku, bądź chociażby kartkę z adresem, bądź z telefonem osoby bliskiej. I właśnie tutaj są policjantki ruchu drogowego, które prowadzą profilaktykę.
Ja później mogę dokręcić, że będzie statystyki w tamtym roku w czasie akcji. O której pani? Czy po prostu mi wyślesz jakiegoś tam, nie?
Przepraszamy, czy moglibyśmy wręczyć panu odblask?
Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy, żeby po zmierzchu zakładać odblask na odzież, na wierzch, żeby być widocznym.
Dziękuję.
Dziękujemy. Dzień dobry.
Czy możemy Pani wręczyć odblask? Apelujemy, żeby takie odblaski nosić również w obszarze zabudowanym, nie tylko poza obszarem zabudowanym, z uwagi na to, że warunki są niekorzystne, a wpływa to na nasze bezpieczeństwo. Zakładamy w miejscu widocznym, najlepiej na ręku, wówczas na pewno wpływa to na bezpieczeństwo. Dziękuję bardzo.
Tutaj przybitny
Kadeci, ja zawsze mówiłam kadeci.
Kadetami jesteście czy uczniami?
Kadeci. Liceum?
Tak trzymać.
Może liceum ludowe?
Głośno, głośno, bo pan musi zapisać. Liceum?
Właśnie.
Ogólnokształcące Centrum Szkół Mundurowych.
Szkół mundurowych, tak?
Centrum Szkół Mundurowych.
W Białymstoku.
Tak, przy ulicy Kolejowej, tak?
Dobra. To co, możemy panią na wykładzie teraz?